Cześć, witajcie. Z tej strony Nioski z Wioski. Dzisiaj w końcu odcinek. Dawno nie było. Tutaj widzicie, mamy zrobiony kompost. Jest w ogóle inaczej. Jak widzicie, tutaj figo. Dzisiaj będziemy karmić kurki, małe pisklaki kaszą. Tam ta kasza jest chyba jęczmienna. I zaraz jeszcze opowiem, co jak mi tutaj co zostało. Tak, kasza jęczmienna. Widzicie, tam była biała kurka kochin. I tutaj jest druga kochinka z pisklakami. I też ona mi tylko została. Jajka, które były podłożone pod kurkę, to były kupione. I tutaj są dwa kochiny miniaturowe. I jeden pisklak to jest czubatka polska. Teraz im tutaj wsypiemy trochę tego jedzonka, im damy. Na pewno głodne są. Pisklaki już mają drugi dzień. Pierwszego dnia dostały ryż. Trochę ryżu z obiadu. Widziałem, że jadły, ale zobaczymy, jak z tym się rozprawią. O. Wieczorem też na pewno do nich przyjdziemy. Jeszcze tak pomiędzy tak na środku odcinka będzie nagranie. Też jak kurka sobie siedziała tutaj, jak pisklaki spod niej wychodziły. Jeszcze chwilę tutaj pójdziemy, wam pokażę tutaj jak to wygląda. Jak już pies urósł, jaki jest duży. Tutaj jak widzicie, tu już kurnika nie ma małego, gdzie był. Tam gdzie były kochiny. Tylko jest właśnie tutaj już jest przestawiony. I na razie to jest taka graciarnia, bo są tylko te dwie kury. No i to jest syf taki, no tak można to nazwać. I tutaj ta kurka. Teraz mają wszystko rzucone na kompost. I starsi widzowie pamiętają, że tutaj zawsze się błoto robiło w tym miejscu i przez to właśnie, że teraz jest rzucone jedzenie tam i tak dalej, to już błota nie ma. No to właśnie przez jedzenie stare, które kury nie zjadły, to robiło się błoto. No i tutaj wracamy jeszcze do pisklaczków.
Tamten jest najmniejszy właśnie. Się wykluł. Nie pokażę go teraz, żeby kura nie atakowała. No ale co, no będę robił cięcie. Teraz wam wejdzie film z karmienia tam też pisklaków, to tam one wtedy jadły ryż. I zobaczymy się jeszcze wieczorem. To do zobaczenia. Jestem już wieczorkiem u kurczaczków. Tutaj, jak widać, dostały jeszcze koniczynkę na wieczór. Tutaj dwa tylko wyszły. Reszta, to znaczy jeden się grzeje. Tutaj jednemu łepek wystaje. Jeden jeszcze pije. Jestem już tak wieczorkiem, wieczorkiem, jak widać, że jest ciemno. W szklarni też. Bo jest godzina 21 już. Już też będę kończył ten materiał. Nie zapomnijcie o lajku, miłym komentarzu i subskrypcji. I tutaj jeszcze wam pokażę.